Tarnovia wygrała z Wolanią Wola Rzędzińska 4-1 w Pucharze Polski na szczeblu Okręgowego Związku Piłki Nożnej. Bramki zdobyli Patryk Klich, Rafał Kozioł i dwie Marcin Wardzała. Dla Wolani honorowe trafienie zaliczył Mateusz Michoń. Tarnovia od pierwszych do ostatnich minut dyktowała warunki gry i co chwilę niepokoiła bramkarza gości groźnymi akcjami.
Mamy kadrę 22-osobową, dzisiaj czterech zawodników dostało szansę od początku, którzy ostatnio grali troszkę mniej i pokazali, że zasługują na grę od początku i mam teraz ból głowy, taki pozytywny odnośnie soboty, jak tutaj ustawić skład na kolejny mecz ligowy. Strzeliśmy 4 bramki, mogliśmy strzelić jeszcze przynajmniej 4 i ten wynik byłby już taki całkiem dominujący zespół Wolanii. Super mecz, no. Fajna pierwsza połowa, praktycznie wszystkie założenia żeśmy zrealizowali, zawodnicy Wolanii zostali odpowiednio podcinani, zostali skontrowani i fajnie, że tak jak mówię, bierzemy pełen rewanż za mecz ligowy, który tak naprawdę przegraliśmy trochę przez to, że masę sił nas kosztował mecz derbowy i po 3 dniach nie zdążyliśmy się do końca zregenerować. Dzisiaj była ta świeżość, dzisiaj była ta chęć walki i przede wszystkim nogi troszkę bardziej nosiły jak w tym meczu wtedy ligowym, bo naprawdę chłopaki może chcieli ten mecz z Wolanią wygrać ligowy, ale brakowało tej świeżości.
Na szczeblu okręgu tarnowskiego rozegrane zostaną teraz półfinałowe mecze. Zmierzą się w nich ekipy z podokręgów Bochnia, Brzesko, Żabno i Tarnów.